Dzisiaj porozmawiamy o wypełnianiu warg sromowych kwasem hialuronowym. Temacie, który budzi coraz większe zainteresowanie wśród kobiet poszukujących sposobów na poprawę wyglądu i komfortu swoich intymnych obszarów. Przedstawię Wam kilka istotnych kwestii, które warto wiedzieć, zanim podejmiecie decyzję o takiej procedurze. Wypełnianie warg sromowych kwasem hialuronowym to zabieg kosmetyczny, który ma na celu poprawienie wyglądu i elastyczności warg sromowych. Kwas hialuronowy jest naturalnym składnikiem skóry, który wiąże wodę, nadając jej objętość i nawilżenie. Efektem zabiegu jest powiększenie, czyli uwypuklenie warg sromowych, nawodnienie skóry oraz śluzówki. Kwas hialuronowy zastosowany jako wypełniacz stymuluje fibroblasty do produkcji nowego kolagenu, przyczyniając się do odmłodzenia obszarów poddanych terapii. Procedura ta zyskuje na popularności wśród kobiet, które chcą poprawić wygląd swojej intymnej strefy. Zabieg wypełniania warg sromowych kwasem hialuronowym jest kierowany do kobiet, które chcą poprawić wygląd i komfort intymny. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom pięknych, silnych i nowoczesnych kobiet, pragnę opowiedzieć o zabiegu upiększającym okolice intymne. Modelowanie warg sromowych to coraz częściej stosowana metoda estetyki ginekologicznej przez płeć piękną. I nie mamy tu na myśli tylko kobiet po trudnych porodach czy skomplikowanych operacjach, ale także tych chcących poprawić swoje miejsca intymne do granic perfekcyjności. Chcących większych doznań w relacjach z partnerem poprzez zwiększenie swojej atrakcyjności w momencie, kiedy kusa sukienka leży już na podłodze. Nie zapominajmy także, że wraz z wiekiem następuje zmniejszenie objętości komórek tłuszczowych w okolicach intymnych. A co za tym idzie, szereg zmian anatomicznych, ryzyko zakażeń, podrażnień, infekcji, ból lub świąd. Każdy z powyższych przypadków to dobry czas na podjęcie decyzji o rewitalizacji warg sromowych. A zatem osoby, które mogą zdecydować się na ten zabieg, to kobiety z kompleksami związanymi z wyglądem warg sromowych, osoby, które odczuwają dyskomfort lub kompleksy z powodu wyglądu warg sromowych i chcą poprawić ich estetykę. Zabieg może być skierowany również do kobiet po porodzie. Zmiany hormonalne i fizyczne, które występują w okresie ciąży i po porodzie, mogą wpłynąć na wygląd i elastyczność warg sromowych. Zabieg może pomóc w przywróceniu pewności siebie po porodzie. Ponadto zabiegowi mogą poddać się kobiety z utratą elastyczności. Wraz z wiekiem i w wyniku naturalnych procesów zachodzących w organizmie, wargi sromowe mogą utracić elastyczność i objętość. Zabieg może pomóc w przywróceniu młodszego wyglądu. Kwas hialuronowy pomocny będzie również wśród kobiet z dyskomfortem podczas aktywności fizycznej lub seksualnej.
Niektóre kobiety mogą odczuwać dyskomfort podczas ćwiczeń lub aktywności seksualnej z powodu napięcia warg sromowych. Zabieg może pomóc w redukcji tego dyskomfortu. Niektóre kobiety mogą zdecydować się na zabieg, aby poprawić swoje poczucie własnej wartości i pewności siebie, bez wpływu zewnętrznych presji. Warto podkreślić, że wybór poddania się zabiegowi wypełniania warg sromowych kwasem hialuronowym powinien być świadomą decyzją opartą na osobistych oczekiwaniach, potrzebach i rozmowie z doświadczonym specjalistą. Każda kobieta ma prawo do podejmowania decyzji dotyczących swojego ciała z pełnym zrozumieniem i wsparciem medycznym. Ciekawi Cię, jak wygląda zabieg? Już mówię. Najważniejszą rzeczą, którą powinnaś zrobić przed podjęciem decyzji o wypełnianiu warg sromowych kwasem hialuronowym, jest konsultacja z doświadczonym specjalistą ginekologii estetycznej, który jest przeszkolony w wykonywaniu tej procedury. Lekarz pomoże Ci zrozumieć korzyści, ryzyko i potencjalne efekty uboczne, a także oceni, czy jesteś odpowiednią kandydatką do zabiegu. W czasie tej konsultacji lekarz przeprowadzi dokładny wywiad lekarski, pozwalający na określenie ogólnego stanu zdrowia oraz stanu zdrowia części intymnych. Dokładnie omówi oczekiwania pacjentki, wyjaśni procedurę, ewentualnie ryzyka i korzyści oraz odpowie na pytania. Jak wygląda przygotowanie do zabiegu? Procedura wypełniania warg sromowych kwasem hialuronowym jest zazwyczaj przeprowadzana w gabinecie lekarskim. Nie wymaga specjalnego przygotowania, choć można unikać stosowania środków przeciwbólowych zawierających kwas acetylosalicylowy, jak na przykład aspiryna, na kilka dni przed zabiegiem, aby zmniejszyć ryzyko siniaków. Czy zabieg boli? Przed zabiegiem można zaaplikować znieczulenie miejscowe w postaci kremów, a w czasie wykonywania procedury podawane jest znieczulenie miejscowe w postaci roztworu do wstrzyknięć. Jak wygląda samo wypełnienie? Lekarz wstrzykuje kwas hialuronowy do wybranych obszarów warg sromowych za pomocą kaniuli i rozprowadza go po powierzchni objętej zabiegiem. Ilość preparatu dostosowana jest do planowanych rezultatów. Zwykle podaje się po jeden mililitr na każdą stronę okolicy zabiegowej. Zabieg jest bezbolesny, trwa około trzydziestu minut. Poprzez dodanie objętości i nawilżenia kwas hialuronowy może poprawić wygląd i komfort intymny. Jaki jest zakres i technika zabiegowa? Zakres wypełniania oraz technika zależą od indywidualnych potrzeb pacjentki i jej preferencji. Może to obejmować korektę asymetrii, poprawę elastyczności lub redukcję napięcia. Jak szybki jest powrót do codziennej aktywności? Pacjentka wraca do swoich codziennych czynności bezpośrednio po zabiegu. Choć lekarz może zlecić unikanie zbyt intensywnego treningu, basenu, sauny i długich kąpieli i aktywności seksualnej przez pewien okres około dziesięciu dni.
Ponadto należy unikać ucisku na obszar poddany zabiegowi przez czternaście dni. Oznacza to rezygnację z jazdy na rowerze oraz jazdy konnej. Jakie są przeciwwskazania do zabiegu? Jak do każdego zabiegu, również w przypadku wypełniania warg sromowych kwasem hialuronowym istnieją pewne przeciwwskazania. Należą do nich aktywne infekcje pochwy i sromu, ciąża, okres karmienia piersią. Jaki jest koszt zabiegu? Cena zabiegu uzależniona jest od ilości podawanego kwasu hialuronowego. Zwykle podaje się po jeden mililitr na każdą stronę okolicy zabiegowej. Jest to koszt około dwa i pół tysiąca złotych. Opowiadając o zabiegu, nie sposób nie wspomnieć o ryzyku okołozabiegowym i spodziewanych rezultatach. Przed przystąpieniem do zabiegu zastanów się, dlaczego chcesz go przeprowadzić i czy jest to dla Ciebie ważne. Rozważ również koszty i ewentualne efekty uboczne. Pamiętaj, że to jest osobista decyzja, która powinna być oparta na Twoich własnych potrzebach i komforcie. Podobnie jak przy każdym zabiegu medycznym, istnieją pewne ryzyka i potencjalne efekty uboczne, takie jak siniaki, obrzęki, zakażenie lub reakcja alergiczna na kwas hialuronowy. Ważne jest, aby wybrać doświadczonego i certyfikowanego specjalistę, który przeprowadzi procedurę w bezpieczny sposób. Efekt wypełniania jest natychmiastowy i utrzymuje się od roku do dwóch lat. Po około dwóch tygodniach preparat zwiększa jeszcze swoją objętość o około dwadzieścia do trzydziestu procent. Efekty są tymczasowe, co oznacza, że pacjentki mogą zdecydować się na ponowną aplikację w przyszłości, jeśli będą tego chciały. Oprócz poprawy wyglądu okolic intymnych, zabieg pozwala też uwolnić się od nawracających infekcji czy urazów. Poprawia się także wilgotność pochwy, co ma duże znaczenie przy kontaktach seksualnych. Dla wielu pacjentek wypełnianie warg sromowych kwasem hialuronowym może również poprawić komfort w codziennym życiu, zwłaszcza jeśli odczuwają dyskomfort związany z utratą objętości warg sromowych. Procedura ta może również przyczynić się do zwiększenia pewności siebie i poprawy samooceny u niektórych pacjentek. Warto podkreślić kilka istotnych kwestii. Wybór odpowiedniego specjalisty ginekologii estetycznej jest kluczowy dla bezpieczeństwa i efektywności zabiegu. Upewnij się, że Twój lekarz ma odpowiednie kwalifikacje i doświadczenie. Zawsze miej realistyczne oczekiwania co do wyników zabiegu. Kwas hialuronowy nie sprawi, że Twoje wargi sromowe staną się zupełnie odmienne od Twojej naturalnej anatomii. Zawsze stosuj się do zaleceń lekarza w okresie rekonwalescencji i nie próbuj przyspieszać procesu gojenia. Podsumowując, wypełnienie warg sromowych kwasem hialuronowym jest zabiegiem kosmetycznym, który może poprawić wygląd i komfort intymny.
Ważne jest, aby dokładnie rozważyć korzyści i ryzyko oraz skonsultować się z lekarzem przed podjęciem decyzji. Dziękuję za oglądanie i jeśli macie pytania, nie wahajcie się ich zadać swojemu lekarzowi. Możecie również zostawić komentarz pod tym filmem, a postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości.